Jakieś 11 lat temu, gdy oglądałem różnorodne anime, byłem zainteresowany gatunkiem psychologicznym. No i tam jakieś tytuły udało mi się znaleźć, wśród nich był Btooom. To jest taki survival games opowiadający o bohaterach, którzy znajdują się na tajemniczej wyspie i muszą walczyć o przeżycie za pomocą bomb. Całkiem mi się podobało, chociaż potem było to trochę przekombinowane, tak mi się wydaje. Pamiętam, że chwyciłem mangę, ale jakoś tak przerwałem ją, bo coś mi się nie spodobało. Może do tego tytułu wrócę, jednakże udało mi się znaleźć taką trzyodcinkową owę, tak to chyba się nazywa. To jest taka jakby ekranizacja mangi i powstały tylko trzy odcinki. Generalnie mnie to dziwi, ale faktycznie powstały tylko trzy odcinki Alice in Borderland i to jest jakby taka reklamówka mangi. Jeśli spodobają ci się te trzy odcinki, to chwyć za mangę. I oczywiście ja tak zrobiłem. Obejrzałem te trzy odcinki. Końcówka trzeciego odcinka wgniotła mnie totalnie w fotel. To się zakończyło w tak fenomenalny sposób, że wręcz nie sposób jest przerwać i nie oglądać tego dalej. I tak naturalnie zrobiłem, chwyciłem mangę, przeczytałem, nie pamiętam dokładnie ile było rozdziałów, to było chyba jakieś 180. Pamiętam, że wśród tych rozdziałów były takie dodatkowe, czyli jakby one były niekanoniczne, że opowiadały losy innych postaci. Tam nie były to długie chaptery, generalnie opowiadały losy innych postaci, które mogły potem pojawić się w tej głównej linii fabularnej. Oczywiście ja też przeczytałem, zaznajomiłem się z nimi, ale generalnie słowem wstępu. O czym w ogóle jest Alice in Borderland? Akcja zaczyna się, gdy trójka przyjaciół mieszkających w Tokio widzi fajerwerki na niebie. Zbliżają się ku nich i blask światła sprawia, że tracą przytomność i budzą się w tajemniczym świecie. Generalnie budzą się w tej samej wersji Tokio, w której żyli do teraz, ale to jest takie opustoszałe, jest takie brudne generalnie. I szybko orientują się, że będą musieli brać udział w grach na śmierć i życie. Dlaczego muszą brać udział w tych grach? Dowiemy się wszystkiego na końcu, w samej końcówce. I powiem wam, że zakończenie jest po prostu fenomenalne. Ta zagadka zostaje w pełni rozwiązana. To nie jest zakończenie otwarte, jak spekulowałem. Nie wszystkie te wątki zostały wyjaśnione w bardzo logiczny sposób. Jeśli chodzi o te gry, to jest takie clue, takie mięso tego tytułu. No to gry są różne. Są gry polegające na zręczności, czyli no trzeba być wysportowanym, bo liczy się czas, no i twoje wysportowane ciało. Są gry logiczne, gdzie naprawdę trzeba główkować, by to rozgryźć. No i są gry generalnie takie, gdzie, jakby to powiedzieć, no gdzie jest trudno wygrać i to zależy od szczęścia, może tak to powiem. Więc są trochę takie niesprawiedliwe. Każą ci podejmować naprawdę straszne wybory. Generalnie są różne rodzaje gier i one są oznaczone takim stopniem trudności. Jeśli ukończysz daną grę, niezależnie jaką, to wydłużysz swoją wizę. To jest taki pobyt w tym świecie. Jeśli twoja wiza dobiegnie końca, to zostajesz uśmiercony przez laser. Więc generalnie trzeba te gry kontynuować, trzeba w nich brać udział i rzecz jasna wygrywać, by twoją wizę, która stanowi jakby twój paszport, twój pobyt w tym miejscu, wydłużyć. Tym trudniejsza gra, tym wiza jest dłuższa. Możesz ją dostać na tydzień, na 3 dni, na półtora tygodnia, to wszystko zależy od danej gry. Te gry, w których postaci biorą udział, są fenomenalne, są pomysłowe, są naprawdę pomysłowe, są trudne i są emocjonalne, bo tam postacie generalnie zachowują się w różnorodny sposób, manipulują innymi, są twardzi jak skała, czyli akceptują porażkę, że mogą zginąć, zaczynają płakać. To jest naprawdę emocjonalny tytuł i powiem wam, że no po prostu szczena mi opadała, jak oglądałem każdą z tych gier. Nie potrafię wskazać, ile ich było łącznie, z 12 może, ale naprawdę były fenomenalne. Niektóre dzieją się w zamkniętych przestrzeniach, takich no powiedzmy dość ciasnych, inne w otwartych, ale generalnie rozwiązania tych gier są naprawdę wow. Była taka fajna gra, gdzie trzeba było generalnie biec przez tunel. Trzeba było biec przez tunel, ponieważ w ciągu godziny bodajże on zostanie zatopiony. Zostanie zatopiony i musisz generalnie znaleźć w tym tunelu schronienie, by przeżyć tę powódź, jakby tą napływającą falę. I by znaleźć schronienie w tej napływającej powodzi, to rozwiązanie jest wręcz tak proste, a nikt do tego praktycznie nie doszedł. Znaczy tam chyba dwie osoby do tego doszły, ale generalnie większość nie. Więc to jest takie niesymetryczne, jest takie, nie jest zero-jedynkowe i właśnie dlatego te gry są fenomenalne, że tego nie przewidzisz. Słowo klucz, nieprzewidywalne. Rozwiązania są często bardzo łatwe, są wręcz tak łatwe, że ludzie ich nie dostrzegają, a czasami z drugiej strony są też trudne. Fajnym dodatkiem do tego tytułu są karty.
Czyli każda gra jest jakby odzwierciedleniem pewnej karty. Jest to pik, kier, karo i trefl. Taka fajna analogia do tego tytułu jest taka, że ja do tej pory nie wiedziałem na przykład, w sensie do momentu jak tego tytułu nie zaznajomiłem, że kier to jest serce. Ja w ogóle tego nie wiedziałem. Z tym tytułem dowiedziałem się mniej więcej, które to jest trefl, które to jest pik, jak te karty wyglądają. Więc generalnie anime i manga uczy, panie i panowie. Więc karty są naprawdę fajnym elementem i tak samo można powiedzieć o postaciach. Postacie są różnorodne. Na naszej drodze nasi główni bohaterowie spotkają trochę postaci. Jedni będą do nich nacechowani pozytywnie, inni negatywnie, a trzeci neutralnie. Więc generalnie te relacje również będą rozwijane. Niektóre postacie otrzymają pewnego rodzaju refleksję. To też jest bardzo fajnie pokazane, włącznie z takim większym arkiem na plaży. Nie będę więcej mówił, ale jeśli obejrzycie, jeśli dojdziecie do tego momentu plaży, no to powiem wam, że tam będzie grubo. Więc generalnie te niektóre postacie dostaną refleksji. No i to jest bardzo fajna odmiana. Ta seria, generalnie ja do teraz nie rozumiem, dlaczego nie powstało anime. Powstały tylko 3 odcinki. Może mangaka się nie zgodził na to, może jakaś większa decyzja padła, nie mam pojęcia, ale generalnie chwyćcie mangę, znaczy przeczytajcie całą mangę, prawdopodobnie się nie zawiedziecie, jest fenomenalna. Wiem, że powstał sequel, nie wiem czy tego samego autora, powstał, znaczy może źle powiedziałem, nie sequel, powstał spin-off. Nie pamiętam tytułu, teraz tytułu nie powiem, nie chcę kłamać. Ja przeczytałem to do połowy, jakoś tak nie mogłem się przekonać. Nie wiem, czy to była kwestia zbyt wielu dialogów, ale jakoś tak, no nie mogłem się przekonać. Pewnie kiedyś do tego tytułu wrócę i przeczytam jeszcze raz od nowa, aczkolwiek chcę też próbować Battle Royale. Wydaje mi się, że właśnie to się wszystko wzięło od Battle Royale, ten podgatunek. Jednakże zasugeruję twierdzenie, że nawet jeśli Battle Royale mi się spodoba, bo jestem tego pewny, że mi się spodoba, to Alice in Borderland jest najlepszym tytułem z tego podgatunku Survival Games oraz właśnie Battle Royale, czyli takiej wielkiej rozwałki na wielkiej arenie. Manga jest tak popularna, że zyskała zielone światło i powstał serial. Serial składał się z 2 sezonów i historia się zakończyła właśnie w tych 2 sezonach. Słuchajcie, jeśli macie dosyć jakiegoś typowego fantasy, które jest wręcz o tym samym, czyli jakieś wróżki, elfy, wskrzeszanie, chcecie czegoś innego, chcecie wielu emocji, chcecie rozwałki, to sprawdźcie z całą powagą Alice in Borderland. Ten tytuł to jest takie moje, nie powiem, że opus magnum, to jest złe określenie, ale jest to Jeden z takiej piątki tytułów, które mogę naprawdę polecić, które dominują w moim słowniku. Jest to One Piece, jest to Kingdom, którego też recenzję robiłem. Jest to właśnie omawiany teraz Alice in Borderland. Jest również Kengan Ashura, czyli taka sportówka. I piąty tytuł za jakiś czas poznacie niebawem. Mogę zdradzić, że jest to tytuł psychologiczny, również jak ten. Ale nie uprzedzajmy faktów, za jakiś czas się tego dowiecie. Słuchajcie, panie i panowie, jak mówiłem, jeśli jesteście wynudzeni powtarzającym się schematem jakichś wróż, jakiegoś powrotu do świata, jakichś elfów, chcecie czegoś innego, czegoś, co was wgniecie w fotel, dosłownie, to sprawdźcie Alice in Borderland. Manga jest po prostu niesamowita. Tajemnica, która została zawarta w tym tytule, zostaje w pełni wyjaśniona w logiczny sposób. Nie ma tam wręcz żadnych dziur. Jest to brutalne. To jest bardzo ważne. Jest to brutalne. To nie jest jakiś tam, nie wiem, spacerek. To jest naprawdę brutalne. Jest krwawe. I właśnie tak powinny te mangi wyglądać. Ja rozumiem, że mangi i anime są tworzone generalnie dla gimbusów z Japonii. Tam dla 15-latków, że oni są czuli i tak dalej, ale w tej mandze naprawdę jest brutalnie, jest krwawo. Autor odrobił pracę domową i właśnie takie tytuły tak powinny wyglądać. Panie i panowie, jeśli oglądaliście Btooom, czytaliście Battle Royale, chcecie czegoś innego, albo w ogóle tego nie znacie, chcecie po prostu obejrzeć coś fajnego, coś, co was, jak mówiłem, wgniecie w fotel, coś, co zapamiętacie bardzo pozytywnie, sprawdźcie Alice in Borderland. Obejrzyjcie 3 pierwsze odcinki, one powstały bodajże 10 lat temu, ale one kończą się w takim momencie, że wręcz no musicie chwycić mangę. One kończą się wręcz takim przełomowym momentem dla głównego bohatera, takim naprawdę mocnym. I to świadczy o tym, że to będzie jazda bez trzymanki i właśnie tak to powinno wyglądać. I tak jest do końca mangi. Tym dalej, tym lepiej. Mówię to z całą powagą, całkowicie poważnie. Panie i panowie, dzięki, że oglądacie ten materiał jak zawsze. Mam nadzieję, że będziecie oglądać kolejne. Jeśli podobało wam się, to sprawdźcie recenzję Kingdom. To jest też również fenomenalny tytuł, co prawda historyczny, seinen, więc trochę inny gatunek, ale również z całą powagą polecam. Dzięki i do usłyszenia i przede wszystkim pozdrawiam.